Już od prawie trzydziestu lat w Polsce obchodzimy Światowy Dzień Zwierząt, który przypada na czwartego października. Data nieprzypadkowa, bowiem tego dnia w kościele katolickim wspomina się świętego Franciszka z Asyżu, patrona zwierząt i ekologii. W Świnoujściu z tej okazji Fundacja Animals Przystań Świnoujście zorganizowała kiermasz przed jednym ze sklepów budowlanych.
Proszę Państwa, Światowy Dzień Dobroci dla Zwierząt obchodzimy czwartego października, ale myślę, że ten dzień powinien być zawsze, w każdy dzień, w całym naszym roku. Dziś, dziś po prostu jesteśmy tu, pod Bricomarché. Mamy swój namiot, dużo atrakcji, są konkursy, loteria, będzie malowanie buzi, będą zagadki dla dzieci, właśnie idą dwie grupy przedszkolaków do nas tutaj. Dużo nagród, dużo się będzie działo. Chcemy też również porozmawiać z Państwem, którzy nas odwiedzą na temat zwierząt.
Fundacja Animals Przystań Świnoujście już od lat pomaga wszystkim zwierzętom na wyspach, nie tylko psom i kotom. Latem telefon pani Beaty rozdzwania się do czerwoności od ilości połączeń w sprawie pomocy dla rannych ptaków.
No niestety, nadal problem nie jest rozwiązany. Teraz jest tych telefonów mniej, no bo ten okres lęgowy się skończył, więc na pewno jest ich mniej, ale nadal problem jest nierozwiązany. Jakiś czas temu złożyliśmy pismo do przewodniczącej Rady Miasta, pani Elżbiety Jabłońskiej, właśnie żeby przekazała te wszystkie nasze uwagi odnośnie procedur, które zostały ustalone dla radnych, oczywiście do odpowiednich wydziałów, żeby po raz kolejny, myślę, Rada Miasta pochyliła się nad tematem i został on w odpowiedni sposób rozwiązany. Dobry dla zwierząt.
W naszych programach już niejednokrotnie wspominaliśmy o zwierzętach, którymi opiekuje się fundacja i za każdym razem udawało się znaleźć dla nich dom. Obecnie pod opieką fundacji jest bardzo dużo kotów.
Przede wszystkim no, mamy dwa pieski, które szukają domu. Misiek, y, jego pani po prostu no, jest z racji wieku i chorób, y, poważnych chorób, nie może się nim dalej zajmować. I Karmel, nasz były adopciak, tam jest podobna sytuacja, po prostu niestety właściciel odszedł i szukamy dla niego domu. Zwierzęta są na naszej stronie, na Facebooku ogłaszane, no i mamy naprawdę sporo kot, kotków, tak, różnych, dużych, małych, yy, które szukają domu, są zdrowe, zaszczepione, posiadają książeczki zdrowia, gotowe do adopcji, więc naprawdę zachęcamy Państwa do adopcji, do robienia dobra.
A we wtorek kiermasz Fundacji Animals Przystań Świnoujście odwiedziły przedszkolaki z niepublicznego przedszkola Motylek.